Kilka dni temu informowaliśmy, poruszaliśmy temat braku oznakowania, braku znaku A7 ustąp pierwszeństwa przy skrzyżowaniu ulic Szydłowieckiej, ulica podporządkowana z ulicą Kielecką. Droga wojewódzka numer 735, dawna siódemka. Tego znaku A7, właśnie tego trójkąta, każdy kierowca wie, jak wygląda. Nie było tutaj, nie było w tym miejscu. On był ustawiony w bardzo dziwnym miejscu, na łuku drogi. No, jakiś niecierpliwy kierujący. Na łuku drogi już w zasadzie przy ulicy Kieleckiej, czyli tak jakby się odnosił i powinni się do niego stosować kierujący jadący ulicą Kielecką, drogą, czyli droga z pierwszeństwem przejazdu. Na szczęście znak został przestawiony, on stał w tym miejscu. Sprawa stanęła na zespole do spraw poprawy bezpieczeństwa w ruchu drogowym przy Straży Miejskiej. Podobno nikt nie wiedział, że tego znaku nie ma przy ulicy Szydłowieckiej, on jest niewidoczny, ale okazało się, że ta interwencja nasza przyniosła skutek, nasza i innych kierowców. Na szczęście znak ustąp pierwszeństwa został przeniesiony, został cofnięty i znajduje się przed skrzyżowaniem, przy przejściu dla pieszych. Jest widoczny dla kierujących pojazdami wyjeżdżających, zbliżających się ulicą Szydłowiecką do ulicy Kieleckiej. Zarządca drogi w Radomiu, Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji oraz inne służby czasami może powinny posłuchać kierowców, którzy podnoszą słuszne uwagi i przekazują wątpliwości co do braku oznakowania albo złego oznakowania, źle ustawionych znaków. Dobrze, że ten znak został przestawiony.